I przez te wiele lat nigdy się nie sprzedali. Nigdy nie poszliśmy do PiSu, nigdy nie poszliśmy do Platformy, nie poszliśmy do ich przystawek, żeby skrócić sobie drogę do Sejmu. Dlaczego? Dlatego, że my walczymy nie o to, żeby dostać do koryta, ale o to, żeby zmienić ten system. I z waszą pomocą już 15 października system zmienimy. Jesteśmy silni i chcemy rozbić układ PO i PiS. Układ, który polega na tym, że raz rządzi PiS, raz rządzi PO i chodzi o to, żeby nie zmienił się system. Zresztą jak zaprasza TVP, to zaprasza wszystkich polityków PO, ale nie Konfederacji. Jak zobaczycie, kogo zaprasza TVN, to drobnymi wyjątkami na kilka tygodni polityków poza politykami Konfederacji. Dlatego, że my jesteśmy wrogami systemu i chcemy rozbić układ PO i PiS. I oni jak widzą, że jest dla nich zagrożeniem, że jesteśmy coraz następnie was atakują i wtedy wygrywasz. I my idziemy po zwycięstwo dzięki waszemu wsparciu. Dziękuję, że jesteście. My zwyciężymy, bo musimy zwyciężyć, to jest najwyższy czas. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce od lat rządzą nami komuniści. Od lat rządzą nami komuniści, albo z krzyżem w zębach, jak ci z PiSu, albo bezbożni, jak ci z Platformy i Lewicy. To są komuniści, bo oni obydwie strony konfliktu chcą nam dyktować, jak mamy żyć, co mamy jeść, co mamy palić. Chcą nam dyktować, jak często możemy latać na wakacje, czym możemy jeździć, co mamy myśleć, co można mówić i wreszcie chcą nam dyktować, jak wydawać własne, ciężko zarobione pieniądze, zabierając nam większość z nich. To są komuniści i czas z tym komunizmem skończyć, ale Przypomnijmy sobie, że w 1935 roku Józef Stalin wymyślił taką metodę propagandową, do dziś żywą, i poinstruował wszystkich, to jest, wszystkich komunistów, to jest oficjalne, żeby wszystkich przeciwników komunizmu nazywać faszystami. Jak rozpoznać w związku z tym komunistów w Polsce, bo oni do tego się oczywiście nie przyznają, bo bycie komunistą nie brzmi dobrze w Polsce. Rozpoznać można właśnie po tym, że nazywają zwolenników faszystami, zgodnie z przekazaniem Stalina. Dlaczego jesteśmy wolnościowcami? Co to oznacza? Oznacza to, że wierzymy, że wolność mojej pięści kończy się na wolności twojego nosa. Czyli mogę zrobić wszystko, dopóki nie naruszam wolności. Decydować o tym, jak będę żył, to ja ponoszę jego konsekwencje, to ja definiuję, co jest dla mnie szczęście i to ja walczę o tak zdefiniowane przeze mnie szczęście. I stać mnie na walkę o to szczęście, bo państwo pod pretekstem opieki nad nami, pod pretekstem walki o nasze szczęście zabiera nam większości podatków. Tymczasem faszyzm w XXI wieku to nie są już tam oddziały SA czy brunatne koszule, które maszerują po ulicach. W XXI wieku faszyzm istnieje, ale w postaci armii, milionowej armii urzędników, która dyktuje przedsiębiorcom, co mają robić w swojej firmie, rodzicom, co mają robić ze swoimi dziećmi i podatnikom, co mają robić ze swoimi pieniędzmi. My idziemy po to, żeby zakończyć biurokratyczny faszyzm w Polsce. Jesteśmy za wolnością osobistą, za niskimi, prostymi podatkami i za tym, żeby wysłać Kaczyńskiego i Tuska na emeryturę. Chcecie ich wysłać na emeryturę? Chcecie niskich podatków? Chcecie prostych podatków? Chcecie mniej biurokracji? Chcecie wolności? My też chcemy wolności i razem z wami idziemy do wyborów, żeby przywrócić w Polsce wolność. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa jeszcze raz, Konrad Berkowicz! To jak, Kraków, jesteście gotowi na główną część tego wydarzenia? Nie wiem, podgłośnijcie mi troszeczkę mikrofon, bo chyba nie słyszą. Kraków, czy wy jesteście gotowi na show? To teraz wiem, że jesteście gotowi i możemy zaczynać główną część tego wydarzenia. Merytoryczny, spokojny.
W tym roku kandydat Konfederacji na urząd prezydenta. Przez naszych działaczy i sympatyków nazywany bestią medialną. Jego młody wygląd zmylił już wielu przeciwników politycznych. Niedzielny koszmar Radosława Fogla. Ostatnio w tak dobrej formie, że jest obecny na dwóch debatach naraz i obie wygrywa. Przed wami Krzysztof Bosak!